Możliwe, opanować najważniejsze punkty w mieście. Wodociągi, telefony, komendy policji, gmachy urzędowe. Ten, kto panuje nad tymi gmachami, panuje nad stolicą. Z drugiej strony miano sprowadzić lumpenproletariat z dzielnic podmiejskich, który miał uderzyć z zewnątrz i na kogo? Nie na Niemców. To uderzenie miało być na siły faszysty polskiego. Tak jest to sformułowane w tym planie. Siły wroga, faszysty polskiego. Uważali, że jeśli zdobędą te podstawowe punkty, z zewnątrz uderzy ten lumpenproletariat pod ich dowództwem, to wtedy siły reakcyjne, jak oni to nazywają, będą ujęte w kleszcze. Przez pierwsze 3 dni ten plan zakładał, że będzie całkowita bezkarność, jeśli chodzi o strzelanie niepodległościowcom w plecy. Będzie zamieszanie, będzie chaos. Siły niepodległościowe będą uwikłane w walki z Niemcami, linia frontu nie będzie ustabilizowana. W związku z tym będzie można bezkarnie mordować swoich przeciwników ideowych, czyli przedstawicieli polskiego państwa podziemnego. To jest napisane expressis verbis. W ten sposób, żeby się nie patyczkować. Nie możemy zapominać, że w gorączce walk pierwszych godzin można będzie bezkarnie trzepnąć ten czy inny oddział reakcyjny włażący nam w parafię. W żadnym wypadku przy odrzuceniu zagadnienia wojny domowej nie będzie można sobie na to pozwolić w końcowych etapach walk. Czyli zakładano, że na początku kogo się da zastrzelić, wybić, to pójdzie na konto niemieckie, uchwycić te podstawowe gmachy. Następnie jest zarządzenie, że rozpoczynają władzę sądy ludowe, czyli doraźne, jak oni to sobie wyobrażali, i w ten sposób stolica jest zdobyta. Obok stoi Armia Czerwona, wielki sojusznik, wchodzi do miasta, żadnych sił reakcji nie było, to byli sojusznicy niemieccy. Tak przecież w propagandzie komunistycznej tuż po wojnie byli przedstawiani jakowcy, jako sojusznicy Niemców. To, co